Robię na szybko, robię na, no w zasadzie nie wiosennie, wiosennie, bo już jest lato, tak? Który dzisiaj 12 czerwiec? 12 czerwiec! Nie wiem, kiedy się to pojawi, może się pojawi. Szybka akcja dla człowieka sukcesu, zabieganego, zestresowanego, można też tak powiedzieć, bezalkoholowego, jak na razie. Zobaczymy jak długo. Ziemniaczki, sól, pieprz, olej, karkuwa to samo w jednej misce były. Było wszystko wymieszane, jest dobrze.
How doing big time, Dziki Chili the man. Oprócz tego młoda kapustka od ludzi sukcesu, dla ludzi sukcesu Bronia, Władzio. Robią najlepsze żarcie oldschoolowe, tego nie jesteście w stanie zrobić, podrobić, czy też zrobić tak, jak wy uważacie. Old school to old school. Ludzie oldschoolowi jeszcze są wśród nas. Oby jak najdłużej. Big time, big time, big time.
Proszę Państwa, czy takie coś wygląda dobrze? Czy takie coś to klasyka? Zamiast kurczaka mamy karkówkę, ogóreczki własne. Dalej wspaniale tańczy, skwierczy ziemniaki. No już na talerzu ogóreczki, karkowa, ziemniaki, no i młoda kapustka od Broni i Władzia. Najlepsi ludzie na świecie w tej chwili. Proszę Państwa, bawimy się na całego big time, a tutaj już Alicja dba o swoją działkę. Nie ma miękkiej gry, bo jak jest, to kończysz. Zbieramy szpinak w czerwcu. Nic się nie wyrzuca, ciężka robota zostaje, ale trzeba go jakoś sobie zrobić, żeby był dobry. Tutaj czosnek pracuje, szpinak czeka, szpinak pracuje, szpinak redukuje. IPA Bernard z Czech, IPA Bernard u nas. Takich piw u nas nie ma, ale są tam, dlatego Czesi piją właśnie najwięcej alkoholu na świecie. Tutaj już Bolesławiec, wspaniały lokal dworcowy. Może to nie Wrocław, ale się też rusza.
Proszę Państwa, Bolesławiec się rozwija. Taki lokal to tylko w dużych miastach i Bolesławiec idzie tą drogą, czyli Wrocław, inne duże miasta. Tu kawka na dworcu wyremontowanym, odrestaurowanym, cudownym dworcu w stylu neoklasycystycznym. Twarzowo nadal daje radę. Proszę Państwa, no trzeba się trzymać. Kawkę piję sobie taką na wynos, gdyż czekam na Alicję, która za chwilę przyjedzie pociągiem z Wrocławia, według co po niektórych drugie miasto po Warszawie, które się liczy w tym kraju. Ale oczywiście w Bolesławcu też się wiele osób liczy i dzisiaj na przykład, jak nie tylko dzisiaj, ale w okolicy 16 są straszliwe korki, stoisz około 3-4 godzin. No i 14 jak ludzie z ceramiki wracają z roboty. Też tak bywa. Big time, anytime. Patrzcie na te tereny, słuchajcie, o kurcze, jak pięknie. Idziemy w kierunku Warta i Winy. No tam Warta i Winy, Raciborowice, zamki, nie zamki. No ruszam się, zacząłem się znowu ruszać, muszę się ruszać.
Chcę być fit na wakacje. Chcę chodzić po plaży niczym dziki kot Bombao, żeby kobiety się oblizywały big time. Proszę Państwa, dworzec tutaj etno otwierają. Tak robił mój stary, właśnie taką minę, jak wychodził na słońce po jakimś tygodniu picia. Taką minę robił. Potem jechał do Świnoujścia samochodem. Pijany. Proszę Państwa, etno 7:30. Czy naprawdę tak się robi? 7:30 w dzisiejszym świecie, od 7:30 przy dworcu to powinno być 6, no, dla ludzi sukcesu. Albo przynajmniej od 7. Nie podoba mi się. Tutaj jesteśmy na Traugutta, proszę Państwa. Kiedyś trójkąt, dzisiaj elegancja, dzisiaj hipsterka, dzisiaj korporacje, dzisiaj NFZ-ci. Tam jeszcze jest taka plombka, fajne przebicie na stary Wrocław, stare piękno, ale też nowoczesność, proszę Państwa. Patrzcie tylko tutaj, jaka kora, ławeczka pełna klasa, jakieś tu kwiatki. No, dzieje się, także jest do przodu. Pamiętacie, jak kiedyś wyglądały toalety w pociągach? No właśnie, świat się zmienia. Zaraz po Chinach jesteśmy najbardziej rozwijającym się krajem na świecie. Albo przez przynajmniej te ostatnie kilkadziesiąt lat. Czy trzeba się z tego cieszyć? Myślę, że tak, ale to jest ciężka praca. Was wszystkich, także i mnie. Big time. Jestem zachwycony, proszę Państwa, elegancją. Za moich czasów oczywiście było inaczej. Nie tylko we Wrocławiu, ale w innych miastach. Choć tęsknię czasami za tym takim światem trójkątowym. Piwka za 2 złote. Ale patrzcie na tą elegancję, patrzcie tutaj na te doniczki. Coś pięknego. Co, usiądę sobie na chwilę. Takie miny robi jedynie człowiek sukcesu, proszę Państwa. Można zrobić dziobek, dzioba, ale to trzeba umieć. Wiadomo, jest ładnie, jest cudownie, jest elegancko, jest naprawdę ktoś tutaj pomyślał, jak to wszystko zrobić. Polska jest bardzo czystym krajem. Jeśli podróżujecie gdzieś, to widzicie, jak tu jest czysto. Na przykład polepszył się o wiele standard toalet w lokalach. Jest po prostu jakbyście byli w jakimś Hollywood, ale z tej takiej najwyższej architektonicznej wnętrz, design. Jest dobrze. Jest naprawdę aż za dobrze. W sensie, że nie może być za dobrze pod tym względem, ale wchodzisz do toalet i mówisz, no rzeczywiście, no ktoś tutaj zrobił dobrą robotę. Ja tak to oceniam. Nie wiem jak wy.
Generalnie tak sobie myślę czasami, że jest tyle pięknych, wspaniałych miejsc. Mówię o wielu miejscach, na przykład Wrocław, kamienic, ulic, takich kurczę zakamarków, ukrytych podwórek, jakichś bram, które się cały czas zmieniają, ale człowiek może je zobaczyć gdzieś tam po południu, ale generalnie nie widzi tego wszystkiego, ponieważ od tam 8 do 16 jest zamknięty w biurze.
No to ja, proszę Państwa, już jakaś chyba korporacyjna stołóweczka, gdzie można posiedzieć, zjeść, wypić kawę w dobrej cenie. Takich cen już po prostu nie ma, takich stołówek, takich miejsc już jest coraz mniej. Co mnie boli, bo człowiek musi się dużo napracować, żeby coś dobrego zjeść.
To jest moja stacja końcowa, proszę Państwa. Tak, tam jest jakaś wieżyczka, tu kiedyś podobno jeździł pociąg, tam są te zamki, Grodziec, nie Grodziec. Tutaj pokonuję niesamowite wzniesienie. Lecę niczym dziki kot Bombao. Widzę jakiś kolarz, widzę jedzie, tutaj wspaniała przyroda, wspaniała natura. Coś pięknego, bawimy się na całego, jeździmy niczym dzikie koty Bombao. Nie wiem, z której strony jest słońce, ale cisnę, proszę Państwa, pracuję nad sobą. Nie jest łatwo być człowiekiem sukcesu, nie jest łatwo być lekko ociężałym, z delikatną nadwagą, można powiedzieć. Cudowna pogoda, mój najlepszy miesiąc, czerwiec, naprawdę.
Powrót do dzieciństwa, powrót do innej prawdy człowieka sukcesu. Zawsze dobrze smakuje, musi być naturalna, musi być pyszna. Kiedyś na weselach królowała tutaj ciasto już na naleśniki, bo przecież ten szpinak razem z twarogiem klasycznym, na słono tym razem, czyli wytrawnie, nie może się zmarnować. Zawijamy, układamy, lepimy, odkładamy, chowamy, później wyciągamy, cieszymy się, kroimy, robimy film. Jesteśmy na bogato, big time.